Bankiet w dżungli. Y, To jest kolejny chapter i uwaga. O co w nim chodzi? Już nie pamiętam, chyba to jest jakiś dłuższy poziom ze zbieraniem różnych elementów.
Welcome, New York Giants. Use the totems to switch between you.
Trochę zmieniłem totem do zmieniania postaci, okej. O Jezus Maria, to jest dłuższy, dłuższy chapter. No ale dobra. E, dobra, to zacznę. Kursor na lewo, klasik. Tu mogę się potuplać Glorią, ale to chyba nic nie daje. Gdzie ja mogę? Tu Melma. Tu Glorią, dobra, no tutaj lecimy Glorią po prostu. Carrot Patch. Hmm, dobra, to kolejny jest ten. I kolejną kartę znajdziemy tutaj chyba. Czy mi się przewidziało? Przewidziało mi się, czemu te kurde papugi mnie atakują? Ty, no ślepy jestem, nie widzę tej karty. Tam? Hmm. Tu. Prawdopodobnie. Są jakieś monety. Mushroom Cave? Tu mam Glorię na pewno przyjść?
So sorry, but I'm afraid this...
Jezu, król, król, a Alex.
Get Alex.
Król wygląda trochę, jakby przynajmniej walnął trzy sztosy w nosa przed yy, nagrywkami, nie? Yy, tekstura piękna, nie mam z czego się przyczepić. Gdzie ta karta? Jestem naprawdę jakiś yy, specjalny. Tu Alex ma być? Bo to tak wygląda. No, Switch Play. Spacja, no dobra.
Alex, my friend.
Piona zbita i można, można robić swoje, nie?
Yes, Gloria! I'd be glad to take over for you.
Może bo ja muszę po kolei to robić. Ty, no nie, nie skoczę tam, no dobra. No to później spróbuję drugi raz. Nie będziemy marnował czasu, nie? Po prostu. Lecimy w tym mushroomie od razu. I będziemy... Prawdopodobnie tutaj jest... Zapamiętać kolejność trzeba. Jakby one będą...
I wish to direct your attention to the mushroom you see growing here. Quite a de-
Repeat the mushroom patterns.
Ech, ta.
Would love to help, but it's just not doable.
Łatwe.
Do keep going. Be steadfast in your vigilance.
No, prawie skoczyłem. No i git.
I apologize for not being of more assistance, but this is simply something you must do by yourself.
No to masz rację, jest to całkiem banalne.
I'm afraid this job is only for you, Alex.
Kurde, nie pamiętam, co to było, bo ja się skupiłem na tym, że mam jakiś brudny ekran.
That's simply our life work.
Czerwony chyba.
You did it! Deliciousness is...
Nawet nie wiedząc, ja po prostu usłyszałem tylko dźwięk. A, i zgarnęliśmy jakiś posiłek. Czy coś, jeden z dziesięciu? To mi się wydaje, że to będzie podzielone na dwa odcinki. Bo już mamy cztery minuty, a jedno tylko przeszliśmy, czyli jedną dziesiątą, czyli Quick Map cztery minuty, czyli z czterdzieści minut będzie przynajmniej odcinka. Albo, no nie wiem sam. Zobaczę się praniu. Carrot Patch. Tu jest bottom. Czy jest tu karta Glory?
Why does everything have to be ridiculously oversized here in the wild? What's wrong with small fruit?
Mogę coś tu zrobić? Kogo on potrzebuje?
Like, go get Gloria for this challenge, all right?
Ale gruby! O kurde! <laughs> A Glorię mam tutaj. A, on da nam ostatnią kartę prawdopodobnie. To weźmy sobie Glorię, zbijamy pionę. To już klasycznie.
Just taking care of a little business is all.
I, i rozmawiam z tym grubym. Gruby do grubego normalnie zagaduję. Uhu.
Oh, I guess I need to collect my power cards before I can do any work here in this garden.
Jaki tuścioszek. Power Cards, ale gdzie jest ta trzecia power karta? Nie mam pojęcia. Ja jestem upośledzony? Nie no, jestem jakiś specjalny, ty. A tu jest. Czekaj. Hop, hop, hop. Co to nam daje? Pierdolnięcie z biodra, no dobra. A co to no, zmienia teraz? Nie mogliśmy po prostu dupą gnieść, zakładam tych marchewek? W sensie tych... Tych, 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 bo będą grać pewnie marchewki dopiero jak rozpoczniemy misję, bo teraz...
Giant carrots love growing in this garden, all right? But these nasty little moles like to uproot the plants before they're ripe.
Krety!
I need smash the mole.
O Jezu. Jak się robiło ten atak? Ty. Jezu, dobra, tak zwaliłem, że nie przeczytałem instrukcji. Ty no.
No nie mogę... A bo to było podwójna spacja. A i muszę tak celnie. Czy ja mogę to zrobić na tak małej ilości marchewek? Czy to mnie nie zaliczy?
Meddling hippo, you'll pay for this. You haven't.
Koleś, kolesiowi zostały dwie marchewki na krzyż. Albo zajebiście, nie musisz powtarzać misji, bo kurwa wyjebałeś te kraty, nie? Mi to pasuje. Ja nie będę narzekał, nie? Ziomek jak zostaje z marchewkami, ja zostaję z dodatkowymi procentami progresu w tej grze, no. Nie oszukujmy się, ja wychodzę lepiej na tym, ale... Gdzie ja się doszukuję logiki również, to jest dobre pytanie.
Ah, my friend.
Alex. Teraz Alex. Zakładam, że tam będziemy musieli pójść te skały.
Yes, Gloria, I'd be glad to take over for you.
Tutaj, dokładnie. Rykniemy sobie. I ryk na nich to zbytnio nie działa. Alex, jasne.
In this grotto, the cave onions ripen.
Proto.
Harvest, get the onions.
Co my mamy? Jezu, przeraża mnie ten dźwięk. A pająki jakieś kradną onion.
Ted's gotta be quicker if I want to survive.
Pająki bekają od kiedy? Muszę się na coś skupić, bo trochę mi się wydaje, że lamie. Tam.
Oh, so hungry.
Tam. Tu.
All they have is fruit. Well, you don't win friends with cave onions.
Nie, nie, nie. Nice. Tego już nie weźmiemy. Ratuj się kto może. Ty, no wydaje mi się, że to jest tak łatwe, że to jest hit.
You've done it! You collected enough cave onions!
Zaliczaj mi takie coś? Przecież to jest takie łatwizna. Nie wiem. Nie wiem, nie, stałem się prosem w tą grę, czy o chuj to chodzi, bo...
Nie mam pojęcia, ty. Dziwne. Po co ja zbieram te monety w sumie? Melman, bardzo dobre tempo. I to jest zastanawiające. Czy ja też pewnie jeszcze Glorię to zrozumiałem, co to jest. O, ale by się zgliczował, ty. Gliczowałoby się ładnie. Tu można kółkiem, a tam jest jakiś, jest jakiś slajd. Tutaj. Okej, jak tam się dostać w pierwszej kolejności? Zakładam, że tędy.
Everybody on this island eats.
Od strony Melmana, więc sobie weźmiemy Melmana.
Take it easy out there, big man.
I don't exactly take it easy.
Zajebiście. Pierwsza karta, co on odblokowuje? Chyba walnięcie główką, z tego co pamiętam. To papryczka dla Glorii i... Gdzie ten skurwysyn ma jeszcze kartę, no. Znowu jest ten sam problem. Tutaj. I co to jest? Walnięcie głową. Headbutt. Tylko ogarnijmy coś. Przycisk. Jakiś przycisk. C. Okej, C.
Melman!
Mord.
Thank the great peace.
Siemanko, Mord. A, mamy karaczany. Wypieprza stąd. Nogi, nogi! Nogi, nogi! O Jezus Maria, nogi, nogi. Pod miniaturkę Minka. Nogi, nogi, nogi! Nogi, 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 nogi. Kurwo. Nogi, nogi. Dziewiętnastolatek krzyczy nogi, nogi. Essa? Nogi, nogi, nogi. Nogi, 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 nogi. Wy kurwy. To on sam namierza? Nie, no sam namierza. Ile my mamy w ogóle prób tutaj? Ile tego zostało jeszcze tych gówien? Banał. Banał przez duży B. cztery na dziesięć. jedenasta minuta, jesteśmy w połowie. To... No jednak hapsa robimy? Zakładam, że musimy teraz Glorię, żeby rozwaliła nam skałę.
Gloria, you should have seen me out there.
Yep, Melman, you're a regular king of the jungle.
Mam papryczka, oczywiście rozwalamy skałkę. Co za guziec?
Say, is that yoga you're doing?
Oh, smash the watermelons.
Watermelony musimy niszczyć, okej. dziewiętnaście watermelonów.
You hurry up a bit.
Ale szczerze to nie mam pojęcia po co. Można zwykłym atakiem. C to jest, tak, to C to jest to walnięcie z biodra.
Now we're talking.
Czyli łatwizna. Tam idziemy. C. Ja mam wrażenie, że Madagaskar dwa jest sporo trudniejszy od tego. Ale zwykle te starsze gry są właśnie trudniejsze, a to jest gra właśnie starsza ileś lat. Trzy lata?
Now we got it working.
Niedużo niby, ale wszystko poziom powinien być.
You've done it.
Mm, zmiana postaci, czy możemy tu Glorią coś jeszcze zrobić? Mart. Ciśniemy na tego slajda. Skoczna w ogóle jak na to, ona dźwiga dwieście kilo przynajmniej. Ty kurwo. Wow. Co to za grota? Ale wysokiej jakości tekstury tam z tyłu. A, to jest kolejne, tu musieliśmy zjechać. I chubiarko, no dobra. No dobra, dobra. Tam jeszcze na pewno coś jest, więc naturalnie się cofamy. To jest złota moneta. To sobie pójdziemy po prostu tak samo, tylko że po prawo. No i może tam po lewo, bo taki wjazd tam jest.
This has just gotta stop.
Okej, ale slajd zrobiła ty. Z jakim boostem? Many hopa pierdolnęła, no, no, no. Elegancko. Po co tak? Masz z biodra. Tędy coś tu daje? Złota moneta. W porządku. Hmm, a tędy zjazd?
Ooh, they have a spa here.
Co on tu da? Co to jest? Kolejne trzy złote monety. A, to tędy teraz. No okej. Zmiana postaci na Martiego. Teraz zróbmy progres Martin, bo ewidentnie nam brakuje jego udziału w naszej rozgrywce. Jest i Marty.
Your turn, Marty.
Ja się może napije herbaty też.
I'm taking a mud bath.
Sounds good, Gloria. For you, I mean.
Mi się wydaje, że tu jest długi skok. Mm, gdzie jest trzecia karta? Na spawnie.
Tutaj. No i mamy ciekawy, długi skok, tak? Nie power. Long jump, oczywiście, że tak. Okej, fajne. Tylko gdzie my mamy? No to jest zejście. Pszczółka.
I... I'm afraid only the lion can carry the day. Get Alex.
Lion. Dobra. No to lion.
Keep it real, Alex. Sure, Marty. Whatever that means.
No i co ty kurwa grubasie chcesz znowu ode mnie?
Well, hello. Find the flowers.
Find the flowers?
Next to the beautiful blue plant.
Masz, zapładniaj sobie. Blue, blue, blue.
Now the limey green one.
Jezu, to są kolory.
Where is periwinkle? I must have periwinkle.
Ja się na kolorach nie znam.
You know periwinkle, don't you? It's kind of like light purple.
Ha? A tu.
On to seafoam green, a lot like periwinkle, but green. Light!
Tędy. Czy już można na górę wyskakiwać? Tak. Okej.
Only a couple more to go. Next, the wondrously rare gray plant.
Tu jest. Kurczę, zestresowałem się leciutko, bo nie mogę tej kamery obracać, więc tak mam ograniczone widoczność.
Finally, the dark black plant, as black as coal.
Tam jest. Czarny to czarnego to ja z kilometra rozpoznam, nie?
A honey of a job.
Dobra. Kolejny posiłek na bankiet. siedem z dziesięciu. Tam jest na górze jakiś. Tu też sobie sięgniemy teraz przy okazji. Idealnie doskoczyłem tym Alexem. Tu nad tym myślę, że jak pójdziemy... Tu nie można tak. Wydawało mi się, że mógłbym. I to by było ciekawe, jakby, do, jakby zostało takie dodane. Ale no niestety. W ogóle sobie lody zrobiłem. Nie ma o czym gadać, tak. Z banana, mleka i płatków. I to wszystko bardzo fajne makro wyszło, sto pięćdziesiąt kalorii.
Wow, I'm really getting whooped here.
I witaminki oczywiście, wszystko zdrowiutkie. To jest kolejny posiłek. Okej, wodorosty. To jest, to już jest ósmy. Czemu mnie tak atakujecie?
Mi się wydawało, czy ja widziałem tam złotą monetę na long jumpie od Martiego. Jakoś mnie to mało interesuje.
Sorry, but I'm looking for that striped fella I saw earlier. Get Marty.
Marty, Marty, Marty. Żaba potrzebuje Martiego. To mu to i damy, nie?
You're up, Marty. See ya.
Jest i Marty i... Ciekaw jestem, co ja będę musiał zrobić. Przeskakiwać ze skałki na skałkę, ale...
Yeah? So wish to challenge me to a jumping contest, do ya?
Uuu!
Think you can jump farther than me, can ya?
Rywalizacyjna żabka.
I didn't say out jumped the frog.
Jaki skurwysyn. Do żaby, okej.
So,
Bardzo dobry skok.
you might have had...
No, oczywiście się nie kliknęło. Eee! Jeszcze raz, ty! Nie wygrałeś tak łatwo. Eee, stchórzył, stchórzył, tak?
So, you back...
Out jumped the frog.
W ogóle skocz na to żabę.
So,
Ja pierdzielę, jak oni skaczą.
I'm going to let you in. Well, you... So, you back...
Z tym będzie problem chyba, co?
Next time, maybe.
E, chyba muszę naprawdę spamować spację, bo...
So, you back for another...
Out jumped the frog.
Muszę naprawdę ją mocno naciskać.
So, you might have had some...
Ej!
So, you back...
Out jumped the frog.
Okej.
So, I'm... I'm going to let you in on a little...
Luz. Ładnie.
Well, looks like I've...
I co, to tyle, czy jakoś dłuższy... Tyle! Ale dała oporu. dziesięć na dziesięć już?
Thank you, New York Giant, for help.
Thank you, proszę. Proszę. O, tu koniec. Coming of Ages. O Jezu, bałem się tych larw, jak miałem te dziewięć lat i w to grałem, no. Co zostało jeszcze? Larwy. Plaża. Plaża też jest drugim poziomem. Marty to the Rescue. Nie, Marty to the Rescue to jest fajny poziom. Tego się bałem poziomu też. Zostało tak, no cztery odcinki, nie? Bo cztery różne poziomy. Dobra, na